Architekt Agnieszka Morawiec przy aranżacji tego domu miała ułatwione zadanie. Z właścicielami współpracowała już bowiem przy innych projektach. W tym projekcie porozumienie na płaszczyźnie projektant-inwestor było ułatwione, ponieważ była to już kolejna realizacja, którą miałam przyjemność przygotować dla tych klientów. Znałam więc już dobrze ich oczekiwania oraz gust, opowiada architekt. Wygodny salon z kuchnią i jadalnią na parterze. Podstawowym założeniem projektu było zaplanowanie strefy dziennej jako otwartej, wspólnej przestrzeni bez podziałów na kuchnię, jadalnię i salon oraz nadanie jej jednolitego charakteru. Rodzina chciała mieć miejsce, gdzie będzie mogła spędzać czas razem, nawet gdy ktoś będzie gotował, a ktoś odpoczywał na kanapie. Stąd parter to duża, otwarta strefa dzienna z dodatkową łazienką i pokojem gościnnym. Co więcej, śmiało wykraczająca poza przestrzeń czterech ścian. Wielkie okna zapraszają bowiem do wyjścia na zewnątrz, gdzie znajduje się przyjemne miejsce do wypoczynku, mówi Agnieszka Morawiec. Przestrzeń wypoczynkowa przenika się z kuchnią i jadalnią. Nie widać, gdzie konkretnie kończy się jedna strefa, a gdzie zaczyna kolejna. Nie wiadomo też, gdzie można by wyznaczyć granice mebli kuchennych, ponieważ płynnie przechodzą w zabudowę salonową. Zza stołu można oglądać telewizję. Strefa wypoczynkowa sąsiaduje z jadalnianą, jeśli więc kilka osób korzysta w tym samym czasie z różnych funkcji, mogą cieszyć się wspólnym przebywaniem ze sobą. W dziennej części nikt nie siedzi za zamkniętymi drzwiami, wyjaśnia projektantka. Przytulna sypialnia i biała łazienka na piętrze. Na piętrze znajduje się sypialnia właścicieli, pokój nastolatka, wygodna łazienka i pralnia. Całość została urządzona w tej samej konwencji stylistycznej i przy wykorzystaniu tych samych barw oraz kolorów, co na parterze. Z tego stylistycznego reżimu wyłamuje się jedynie prywatna łazienka inwestorów. Na życzenie pani domu została urządzona w bieli. Wybór ten nie zaskakuje, gdy bliżej poznamy historię tego projektu. Pierwszym pomysłem był dom bardzo jasny, utrzymany w bieli, minimalistycznie urządzony. Nie wiadomo, jak to się dokładnie stało, jednak po rozmowach okazało się, że będziemy projektować wnętrze ciemne. Biała została tylko łazienka prywatna, wspomina architekt. Kolor szary i drewno we wnętrzu, zastosowanie koloru szarego jako neutralnej bazy oraz rezygnacja z innych motywów kolorystycznych w przestrzeni dziennej stało się kanwą aranżacyjną dla całego projektu. Szare są tu okładziny kamienne na podłodze, jednolity gres kamienny na parterze domu oraz ścianach, najdłuższa ściana strefy dziennej, cała klatka schodowa. W tym kolorze jest też blat kuchenny. Kamienną szarość ociepla drewno, w tym przypadku płaszczyzny mebli fornirowane orzechem amerykańskim. Jak przekonuje architektka, orzech amerykański ma piękne usłojenie i raczej chłodny odcień, jednak samo drewno, jako przeciwieństwo kamienia, daje dużo ciepła, szczególnie w tak intensywnym kolorze. Identyczny odcień szarości jak na frontach zabudowy meblowej pojawił się również w dekoracjach okiennych. Zamaszyste zasłony i roleta w oknie nad blatem kuchennym utrzymane są w szarości z kroplą błękitu jak lakierowane meble. Także drewniane schody wiją się po reprezentacyjnej klatce schodowej, która wyściełana jest wielkimi płytami szarego, kamiennego gresu. Tego samego, który pięknie prezentuje się na podłodze i ścianach parteru oraz w łazience gościnnej. Wszechobecne szarości zrównoważone przyjemnym odcieniem drewna orzechowego, z drugiej strony zostały podkręcone czarnym kolorem. Czerń zastosowana została w płaszczyznach szklanych witryny, opisanych w równie czarnych, wąskich, matowych ramkach. Witryny działają jak graficzne obrazy, kiedy po podświetleniu rysują się kształty pięknych przedmiotów, ukrytych wewnątrz, dodaje Agnieszka Morawiec. Czarne są również sprzęty kuchenne, cokoły meblowe, punkty oświetleniowe, wnęki okienne oraz detale takie, jak podstawa kanapy czy krzeseł, co podkreśla szczególną dbałość o każdy, najdrobniejszy element wystroju. Projekt wnętrza, Agnieszka Morawiec, Grupa 7, www.grupa7.pl. Zdjęcia, Anna Laskowska, Dekorialowe. Zobacz także kolorowe wnętrze. Piękne mieszkanie w stylu eklektycznym. Ma 70 metrów.